Cześć, witam was. Niestety w smutnym odcinku, bo kończę z YouTube'em. Tak, nie przestraszyliście się. Kończę z YouTube'em. To moje, to koniec mojej historii na tym kanale. Nie no, żartuję. Widzu, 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 co ty kurde słuchasz? I ty w te bajki wierzysz? Ja kończę z YouTube'em? <laughs> Ja? Nie. Nie, ale chciałbym was zaprosić na nowy serwer Discord, który stworzyłem dla widzów. Z okazji sześciuset subskrypcji, które biliście w szybkim tempie. Chciałbym was zaprosić bardzo serdecznie, bo tam wiele zabaw, możecie się pobawić. Możemy popisać, możecie dawać propozycje do filmików moich. I co? Więc jak ktoś jeszcze nie wbił, to link w opisie. Co? To by było tak szczerze na tyle. Subskrybujcie, łapkujcie i tak. Bijcie jeszcze na konkurs, który też jest tam właśnie na tym kanale. Konkursy i tam jest konkurs na dwadzieścia złotych PaySafeCard. Więc co? Ja się z wami żegnam i do następnego. No!